Hej, witam Cię, kochana Polko, Polaku w Niemczech. Nazywam się Krystian Madej i witam Cię w Dekancelarii. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie, co musisz załatwić w pierwszym tygodniu po przyjeździe z Polski do Niemiec. Dowiesz się, jakie są najważniejsze kroki, w jakiej kolejności co się wydarzy, kiedy dostaniesz jaki numer, kiedy musisz dokąd się po kolei zgłosić i w ten sposób z wielką łatwością i luzem przez to wszystko sobie przejdziesz. Przypominam, że ten odcinek jest tutaj nagrywany w ramach dayli, czyli oznacza to codzienne odcinki właśnie na YouTubie od 21 września do 21 października i w dniach tygodnia od poniedziałku do soboty pojawiają się one codziennie o godzinie 12, a w niedzielę już niezmiennie od wielu lat o godzinie 10. No i właśnie serwuję Wam tak dużą ilość odcinków, wiedzy, przygotowania. Następny odcinek też już jest jak wypowiadać jakieś umowy w Niemczech. I to nie tylko jak zjeżdżasz do Polski, ale też w trakcie. Co Ci się należy, jakie masz prawa, obowiązki i tego typu inne rzeczy. Jeden był taki wyjątkowo szalony, w którym tutaj, jak teraz widzicie, testowałem rację żywnościową niemieckiego wojska. Jakie ma jedzenie i co ma niemiecki żołnierz tutaj przez cały dzień do jedzenia. Były też inne odcinki, gdzie na przykład mówiłem o leasingu, kredycie, czy lepiej kupić mieszkanie, czy lepiej je wynająć. To wszystko i wiele, wiele więcej właśnie robię dla Was, ponieważ dobiliście 3000 subskrypcji i to jest mój prezent dla Was. A jaki jeszcze mam jeden prezent dla Was, to jest właśnie ekspres do kawy, taki czerwony, bordowy, bardzo stylowy, prosty w obsłudze, z rocznym zapasem kawy, a dodatkowo osoba, która go wygra, jeżeli do 21 października dobijecie 5000 subskrypcji na tym kanale, to osoba, która wygra ten ekspres, zostanie wylosowana, ma dodatkowo wyjście ze mną właśnie na obiad do restauracji, taki biznesowo luźny, taki trochę pogadamy sobie o sprawach prywatnych, trochę właśnie o sprawach firmowych, finansowych. To, na co będziesz miał ochotę, odpowiem na wszystkie pytania i o tyle to jest też fajniejsze, że jest to luźniej niż podczas, nie wiem, godzinnych czy dwugodzinnych konsultacji, tudzież podczas takiego, chociaż przy tym półrocznym pakiecie prowadzenia kogoś właśnie przez drogę przedsiębiorczą. Mamy też trochę więcej okazji do tego typu luźniejszych rozmów, ale jest to też dosyć kosztowne, tym bardziej jak jesteś na początku swojej działalności. Natomiast bez dwóch zdań zwróci Ci się to bardzo, bardzo szybko. Ale dobrze, nie o tym dzisiejszy odcinek. Także, moi kochani, startujemy. Telefon? No zobacz. A, dzwonią do mnie z YouTube'a. Aha. Tak, halo? To cieszę się bardzo, bardzo mi miło. Super. Mam ich na wizji, zaraz im to przekażę. Wow, super, jest świetnie. Wow, dzięki.
Dzwoniłem telefon z YouTube'a. Ostatnie telefony były mniej przyjemne, ponieważ dzwonili opieprzyć Was, że nie subskrybujecie, a teraz mówią, że bardzo fajnie, bo dużo więcej osób zaczęło subskrybować ten kanał po tych kilku telefonach. Także oglądasz, subskrybuj, jeszcze najlepiej z dzwoneczkiem. Po co? No żebyś nie przegapił, nie jakieś głupoty subskrybuj. Subskrybuj wiedzę i to, co Ci przyniesie pieniądze, oszczędności i lepsze życie. Także dawajcie, a ja jadę teraz z odcinkiem. Po pierwsze, jeden z najciekawszych obowiązków w Niemczech, jak gdzieś mieszkasz, wprowadziły się, masz 14 dni, czyli 2 tygodnie na zameldowanie się tam. W praktyce wygląda tak, że idziesz do urzędu, tak zwany Einwohnermeldeamt, Bürgeramt, a w niektórych mniejszych miejscowościach Rathaus, czyli ratusz, i tam się meldujesz. Do tego jest Ci potrzebny, żebyś zameldować Wohnungsgeberbestätigung, czyli zaświadczenie zgoda od właściciela, żebyś mógł się zameldować. Poza tym dowód osobisty, paszport. Jeżeli nie byłeś w Niemczech jeszcze nigdy zameldowany, zostaniesz zapytany o stan cywilny, religię, a ponadto najczęściej w ciągu tygodnia od momentu, jak się zameldowałeś, dostaniesz list z tak zwanym Steuer ID. Jest to, krótko mówiąc, niemiecki PESEL, który zostanie nadany. Dostają wszystkie osoby, które się pierwszy raz zameldowały. Tudzież chyba, że już kiedyś pracowałeś w Niemczech albo mieszkałeś, to masz go nadany. I uwaga, on zawsze ten sam obowiązuje, także nie będzie nowego nadanego. List nie przyjdzie. Oczywiście, jeżeli jakoś tak było, że kiedyś byłeś, pracowałeś, on był nadany i ty nie wiesz, jaki on jest, nie możesz znaleźć w dokumentach, możesz spokojnie odezwać się do nas. Taki wniosek o ponowne przypomnienie, nadanie możemy w Twoim imieniu po prostu złożyć. Podczas procesu i terminu w urzędzie, jak się meldujesz, dostaniesz Anmeldebestätigung, Anmeldebescheinigung, tudzież po prostu Anmeldung, a to będzie Ci często potrzebne, ponieważ jak nie jesteś obywatelem Niemiec, to we wszystkich innych miejscach nie masz po prostu na dowodzie też adresu i musisz ten meldunek wszędzie jako nie <clears throat> obywatel Niemiec przedstawiać jako potwierdzenie, że tu mieszkasz, żeby Twój aktualny adres wszędzie mógł być sprawdzony. Wracając jeszcze do numeru Steuer ID, będzie Ci potrzebny w urzędzie skarbowym, tym bardziej, że jak się jeszcze nie rozliczałeś z podatku, pomimo że Steuer ID ma trochę mylną nazwę, bo tam jest słowo Steuer, czyli podatek, natomiast numer Steuernummer to jest inny numer i to jest numer podatkowy, który potem jak się rozliczysz pierwszy raz z podatku, będzie Ci on nadany i tak długo, jak długo będziesz w tej gminie, powiedzmy, należał do tego urzędu skarbowego i jako nie weźmiesz ślubu, nie zmienisz swojego stanu cywilnego, tudzież nie otworzysz działalności, to pozostanie on bez zmian. Tutaj też Ci pokazuję odcinek, który nagrywałem, w którym tłumaczę Steuer ID, Sozialversicherungsnummer, Rentenversicherungsnummer, Steuernummer, Steuerliche Identifikationsnummer, Umsatzsteuer ID i tak dalej. I jeszcze jeden nawet nowy numer, który planują <laughs> wprowadzić. Troszkę ich jest, ale nie martw się. A jeszcze jak masz firmę, to masz kolejny Steuernummer. <laughs> Numer podatkowy. No i jak to wszystko sobie ogarnąłeś? No i pytanie, albo przyjechałeś już, miałeś rozpoczętą umowę o pracę przedtem, albo dopiero ją podpiszesz, jak będziesz tutaj, ale jest temat ubezpieczenia zdrowotnego, które w Niemczech jest obowiązkowe. I inaczej też idąc do szpitala czy coś, no to nie zostanie Ci, może powiedzmy w nagłych przypadkach taka pierwsza pomoc, tak, ale już leczenie, wizyty u lekarza, jakieś zwykłe badania, które można zaplanować, zabiegi, operacje, dentysta i tak dalej, nie będzie Ci opłacone, także musisz zgłosić się do kasy chorych. No i pytanie, czy pozostajesz na razie bez pracy, czy właśnie firmę masz, czy podejmujesz umowę o pracę. W każdym bądź razie, jakby to nie było, my Ci pomożemy, czy to jest kasa chorych, czy prywatne ubezpieczenie, czy cokolwiek by to nie było, czy nawet krótka informacja, co masz zrobić, bezpłatnie numer telefonu, adres mailowy i też meldujemy bezpłatnie do kasy chorych, a też jeżeli chodzi o państwowe kasy chorych dla osób, które pracują na etacie, bo te osoby do tych państwowych kas chorych muszą się zgłosić, bo w Niemczech, mówię w liczbie mnogiej, bo w Niemczech jest ich ponad 90 do wyboru i też co roku można taką zmieniać. I jest jedna wybitna dla Polaków, bo oferuje polską infolinię, poza tym jest drugą największą kasą chorych w Niemczech, a po trzecie i czwarte, po trzecie daje cashback, czyli do 360 euro wypłaca Ci kasę na konto, jak do nich przejdziesz i czy u nich po prostu się ubezpieczysz. A czwarte to dopłaca na przykład do takich <clears throat> przyjemności jak profesjonalne czyszczenie zębów i inne. Kolejny krok, konto bankowe, do którego otwarcia najczęściej w Niemczech niezbędny będzie właśnie meldunek. Są rejony, ja sobie zdaję z tego sprawę, takie przygraniczne, gdzie bez tego meldunku, tudzież z polskim adresem konto można otworzyć, ale gdzieś tutaj głębiej w Niemczech nie będzie to możliwe, będzie potrzebny niemiecki meldunek, niemiecki adres. Konta te internetowe typu N26, tudzież Revolut i tak dalej, będą oferowały często możliwość otwarcia tego konta, tudzież zweryfikowania tego adresu, na przykład poprzez pismo z prądu albo pismo od abonamentu telefonicznego, gdzie <clears throat> jest rachunek, jest Twój adres, który zdeklarowałeś i to im może wystarczać. Nie będą naciskali na sam meldunek, który w innych instytucjach, jak chcą zobaczyć, to też potrzebny jest świeży, aktualny, czyli z reguły nie starszy niż miesiąc albo 3. Bo to tak, to zależy od firmy, zależy od instytucji, do czego on jest potrzebny, to tam Ci powiedzą, <clears throat> jak świeży on musi być. No i poza tym meldunkiem, no to oczywiście do otwarcia konta potrzebujesz dokument legitymacyjny typu dowód, paszport. Też warto powiedzieć, że w Unii Europejskiej teraz można sobie korzystać też z internetu bez opłat i bez wstępnie ograniczeń. Te ograniczenia są natomiast czasowe z reguły, jak dobrze kojarzę, chyba tak do tygodnia albo i więcej, ale nie dużo więcej. Oferuję na przykład, masz sobie umowę w Polsce, nie wiem, w Playu, w T-Mobile czy tam u innego dostawcy i przyjeżdżasz do Niemiec i sobie dalej korzystasz z transferu danych bez dopłat, ale jest to czasowo liczone, żeby nie korzystały z tego osoby, które na stałe mieszkają za granicą i wtedy najpóźniej z czasem albo się zainteresujesz to jakimś internetem na kartę, telefonem na kartę, może na umowę, tudzież stacjonarnym internetem, także będzie to Twój pierwszy kontakt z taką, powiedzmy, rzeczywistością. I najpopularniejsi operatorzy to będą Telekom, Vodafone, O2, to są tacy pionierzy i potem są, wiele z Was korzysta z Lebary, tego fenomenu do końca nie rozumiałem, Aldi Talk, Lidl też ma jakąś swoją kartę i tak dalej, gdzie dzisiaj nie trzeba patrzeć na to, czy nie wiem, są darmowe połączenia za granicę na przykład. Także można z tego spokojnie korzystać. Są też w ogóle w Unii Europejskiej <clears throat> u tych normalnych dostawców też oferty na darmowe tam jakieś minuty, ale poza tym jak masz internet, to masz wszystko. Odpalasz WhatsAppa, dzwonisz i tyle. Oczywiście jak chcesz być elastyczniejszy, możesz sobie wziąć kartę. Dosyć ciekawym rozwiązaniem jest tak zwany Freenet Funk, bo tam masz albo z jakimś limitem gigabajtów, albo bez limitu. Płacisz euro dziennie i ci to schodzi po prostu tam, nie wiem, z PayPala na przykład, czy skądś i masz bez umowy. Cały czas pod kontrolą właśnie to, czy chcesz przedłużać, czy nie i tak dalej. I może troszkę to wyjdzie drożej, ale możesz w każdej chwili z tego zrezygnować i nie musisz z jakimiś doładowaniami też potem tam biegać. W odróżnieniu od klasycznej oferty na kartę. Masz tam też nielimitowaną ilość połączeń i inne rzeczy. Sprawdź sobie ofertę Freenet Funk. Dla tych z Was, którzy jeszcze tego może nie wiedzą, ale w Niemczech mamy tak zwane ARD-ZDF Rundfunkbeitrag, czyli abonament radiotelewizyjny, który jest obowiązkowy na każde, powiedzmy sobie, mieszkanie, na każdy lokal. Czyli jeżeli mieszkasz z żoną, chłopakiem, nie wiem, z kolegami, jakieś mieszkanie większe, czy z koleżankami sobie wynajęliście, to na cały lokal płaci się jeden abonament, nie musi płacić tego każdy z Was, także te koszta możecie sobie podzielić, a każdej osobie, która się domeldowuje, przyjdzie list i tam trzeba wypełnić, że podać ten numer abonenta, który właśnie ta osoba, która już go płaci, opłaca pod tym adresem. Jako ciekawostka, poza tym, że jak masz współlokatora, to osoby też na zasiłku są zwolnione z tej opłaty. Kolejny bardzo ważny punkt to jest w Niemczech, jak tutaj jeszcze do tej pory nie wiedziałeś, to jest ubezpieczenie Haftpflichtversicherung, czyli prywatne OC od odpowiedzialności cywilnej. Tutaj składkami rzędu od 5 do 10, 12 euro w pakiecie mega wypasionym na całą rodzinę już. A jako singiel taki podstawowy, solidny pakiet już w tych dolnych granicach tego, co powiedziałem, znajdziesz. Da Ci to to, że jak zalejesz sąsiada, nie wiem, w sklepie komuś, nie wiem, rowerem w auto wjedziesz, kogoś coś uszkodzisz, nie wiem, świeczki nie zgasisz, spłonie budynek, który wynajmujesz, cokolwiek i też poza mieszkaniem, w którym mieszkasz, wyrządzisz komuś, jakiejś osobie trzeciej szkodę, komuś telefon zalejesz, laptopa, cokolwiek, to jest to ubezpieczone na milionowe kwoty i Przydaje się. I czasami nawet się zdarza, że właściciel mieszkania tego wymaga. A jeżeli interesujesz się tym, jak znaleźć mieszkanie w Niemczech, to tutaj Ci teraz pokazuję odcinek, który ostatnio nagrałem, gdzie pokazuję, jak je znaleźć, gdzie szukać, jak się przygotować. Tam dałem też checklistę do pobrania, którą sobie możesz potem odhaczyć, czy wszystko masz przygotowane, co będzie Ci potrzebne. Co ciekawe też na przykład, jeżeli chodzi o to ubezpieczenie prywatne OC, to tak zwane Haftpflicht, to też dzieci na przykład, bo sobie myślimy, a ja to nie, ja uważam, ja wiem, co robię. Ale jak powiemy sobie, myślimy dziecko, że rowerkiem komuś auto zarysuje, że komuś, nie wiem, telefon rzuci, tak, nie wiem, ktoś przyjdzie do Ciebie, Ty pójdziesz do kogoś, gdzieś kogoś inne dziecko pchnie, nie wiem, w przedszkolu czy w szkole, okulary komuś tam zbije i tak dalej, i tak dalej. Różne historie już zgłaszałem, także my to oferujemy i jako informacja dla Ciebie dobra, to to, że też dajemy bezpłatny serwis do tego, czyli potem chcesz zmienić adres, nie wiem, konto bankowe, chcesz to ubezpieczenie wypowiedzieć, chcesz zgłosić jakąś szkodę, to my potem bezpłatnie w języku polskim mamy dla Ciebie specjalny numer serwisowy jako naszego klienta i tam wtedy możesz sobie tutaj to zgłaszać i my wszystko dla Ciebie robimy w języku polskim. I drugie ubezpieczenie, które znowu jest kolejną taką, powiedzmy, luką socjalną, to jest ubezpieczenie wypadkowe, ponieważ w Niemczech czy nie wiem, nic nie robisz, czy podejmujesz pracę, czy firmę otwierasz, nawet jak zaczynasz pracować na etacie, to ubezpieczenie ZUS niemiecki, czyli DRV Deutsche Rentenversicherung, dopiero po płaceniu składek przez 5 lat nabierasz praw rentowno-emerytalnych, czyli jeżeli, nie daj Boże, przyjechałbyś sobie do Niemiec tak malowanie, coś tam porobić, dorobić i nie daj Boże, wypadek, nie wiem, oko, ręka, noga, cokolwiek, od mniejszych do większych uszczerbków, to nie masz praw rentownych. A przy prywatnym ubezpieczeniu wypadkowym, które i tak odliczysz od podatku, a tutaj właśnie widzisz teraz odcinek, w którym mówiłem, na co uważać podczas rozliczania podatku w roku, szczególnie przeprowadzania się do Niemiec i wyprowadzania się z Niemiec, to ubezpieczenie wypadkowe możesz w bardzo dużym stopniu od podatku odliczyć, także jeszcze Ci polepszy po prostu wynik, a ponadto z jedną, jedyną opłaconą składką masz już 100% wszystkich świadczeń. To jest jakieś małe odszkodowanie, czy duże odszkodowanie, czy jakaś renta, to co jeżeli Ty będziesz ofiarą tego wypadku? No właśnie. I czy Ty jesteś sprawcą, czy nie, czy los nie ma znaczenia, jesteś wtedy zawsze w pierwszej linii ubezpieczony sobie w takim ubezpieczeniu wypadkowym. Te ubezpieczenia też robimy i znowu do wszystkich produktów, jakie oferujemy, też dajemy polskojęzyczny serwis. A nawet wracając jeszcze do tego ZUS-u niemieckiego, jeżeli byś te 5 lat zaczął opłacać tą składkę, już miał za sobą, to pytanie, jaka wysokość renty Ci się należy? Ano, kochanieńki, a ile zarabiałeś? No bo jeżeli ktoś, nie wiem, ma mini job, 3/4 etatu, ma niskie dochody, to ta wysokość tej emerytury przez 5 lat, czy tam tej renty w tym przypadku, no to możesz się domyślić, za duża nie będzie. A przy, jeszcze raz powtarzam, prywatnym ubezpieczeniu wypadkowym z jedną zapłaconą składką 100% wszystkich <clears throat> wyliczonych świadczeń się należy. No i jak przyszedł, czy jeszcze wcześniej zacząłeś, albo teraz w tym momencie, zależy, u każdego to wygląda trochę inaczej, jakie dokumenty będzie potrzebował podstawowo pracodawca.
Numer, który już powiedziałem, że po zameldowaniu dostaniesz, jest to też jest pewien wyjątek od tej reguły, bo jeżeli nie meldujesz się w Niemczech, zdarza się tak, nie wiem, przykładowo kierowcy ciężarówek, przykładowo, przyjeżdżają do Niemiec, wsiadają do ciężarówki, jeżdżą, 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 jadą do Polski. Nie meldują się, nie mieszkają tutaj na stałe, śpią jeszcze nawet nie w jakichś hotelach, tylko w tych ciężarówkach. To się nie zameldują, nie dostaną tego numeru podstawowo. Ale na specjalny wniosek, jeżeli tu jest sobie pracujesz w celach zarobkowych, można go nadać. Jeżeli oczywiście byś taki numer chciał dostać, a on ułatwia rozliczenie, porządkuje wszystko, wszystkie dane i Ci usprawnia całe procesy tutaj zarobkowe, to my tym się też zajmujemy, także możemy Ci to pomóc złożyć ten wniosek. Kolejny to jest ten Sozialversicherungsnummer, czyli SV numer, RV numer, też nazywany Rentenversicherungsnummer, Sozial- und Versicherungsnummer i Rentenversicherungsnummer to jest ten sam numer. Go wydaje najczęściej właśnie kasa chorych. Ten numer jest znowu nadawany, jeżeli podjąłeś kiedyś pracę w Niemczech na zatrudnieniu, bo wtedy zacząłeś odpłacać składki do niemieckiego ZUS-u i dostaniesz go z Deutsche Rentenversicherung. Natomiast kasa chorych tam też wchodzi w grę i jest odpowiedzialna częściowo za wydawanie tego numeru i tak dalej. Także tutaj, żebyś nie był trochę zbity z tropu, że i DRV Deutsche Rentenversicherung i kasa chorych Twoja, a tym bardziej my jesteśmy w stanie Ci wyczarować w bardzo szybkim tempie, jak Cię zgłosimy do kasy chorych, co robimy, tak jak już mówiłem, bezpłatnie. A dodatkowo, jak subskrybujesz kanał, zakwalifikowujesz się do wzięcia udziału w konkursie, już nie musisz nic więcej robić, tylko wypełnić formularz zgłoszeniowy i wtedy bierzesz udział w losowaniu o ekspres z rocznym zapasem i jak dobijecie 5000 subskrypcji, to też z wyjściem ze mną na obiad. I wtedy jak złożymy te dokumenty, jesteśmy w stanie w ciągu bardzo szybkim Ci ten numer jeszcze, czy pracodawcy właśnie załatwić, bo standardowo on tam idzie nawet kilka tygodni pocztą. Potem dane konta bankowego. Fajnie będzie mieć ogólnie niemieckie konto bankowe, natomiast wiele firm, czy instytucji, czy nie wiem, nawet urząd skarbowy, czy pracodawca nie ma z reguły problemu z tym, żeby przelewać na walutowe, na polskie, na Revoluta i tak dalej. Kasy to jest możliwe, ale płacenie tym SEPA Lastschrift Mandat, czyli takim zleceniem poboru z konta za na przykład abonament radiotelewizję, za abonament za telefon, za, nie wiem, podatek drogowy, samochód, tutaj też Ci się pokazuje, bo nagrywałem odcinek, do jakiego momentu można ewentualnie w Niemczech jeździć na polskich rejestracjach, a jeżeli już to Ci minie i wpadniesz w obowiązek, powiedzmy, przerejestrowania, to masz jeszcze furtkę taką, że możesz sobie zgłosić to auto na polskich rejestracjach do płacenia niemieckiego podatku drogowego. Jest taki specjalny formularz na to i nawet w tym nagraniu drugim z tej serii, bo powstały dwa, czyli kto może jeździć na polskich rejestracjach jak długo i drugi, jak sobie zameldować auto do właśnie niemieckiego podatku drogowego, to tam to możesz zrobić i w języku polskim nawet ten formularz tam pokazuje, jak wypełnić. Jeżeli już masz ubezpieczenie zdrowotne, to będzie potrzebowała, najklasyczniej będzie potrzebował pracodawca, nie wiem, kartę Twoją zdrowotną. W Niemczech się dostaje kartę taką plastikową, z tyłu jest niebieski ten taki EKUZ od nagłych przypadków w Unii Europejskiej.
I tam już będzie numer ubezpieczenia, nazwa tej kasy chorych, także to jeżeli już jesteś ubezpieczony, to pracodawcy to będzie potrzebne, żeby też przejąć, no bo on będzie potem płatnikiem tych składek. Ewentualnie możesz tam gdzieś dla kompletu dokumentów wyproszony o to Meldebescheinigung, jeżeli masz jakieś uprawnienia do pracy, potrzebujesz inne rzeczy, już nie poruszam tego tematu, oczywiście też to będzie potrzebne. Także moi kochani, i tak tym samym spędziliśmy pierwszy tydzień właśnie przyjazdu do Niemiec. Troszkę tego się uzbierało. No jak macie wolne, jesteście w stanie wiele z tych rzeczy ogarnąć w ciągu jednego, dwóch dni nawet. Na inne rzeczy trzeba poczekać trochę w niektórych sytuacjach, ale <clears throat> dacie radę, jeżeli macie jakieś pytania, stoimy dla Was tutaj do dyspozycji. Numer telefonu, adres mailowy, dawajcie znać w wielu sytuacjach, w przypadkach jesteśmy w stanie pomóc, w niektórych bezpłatnie, w niektórych odpłatnie. Moi kochani, trzymajcie się, następny odcinek już za 3, a czekaj. Jeżeli czegoś nowego się dowiedziałeś, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, nie zapomnij dać lajka w górę, takiego wielkiego, i możesz go wypromować, wyhypować, dodatkowo klikając dodatkowy przycisk, a to pomoże YouTube'owi trafić z tymi materiałami do osób takich jak Ty, czyli może Polacy w Niemczech, albo Polacy, którzy do Niemiec chcą wyjechać, albo Polacy, którzy po prostu interesują się geopolityką, czyli tym, co się dzieje też ogólnie na świecie u sąsiadów. I następny film kontynuujemy za 3, 2, 1.